Mam dla ciebie challenge. Uuu, gotowa?
Jestem gotowa, oczywiście, urodziłam się gotowa.
Musisz odgadnąć piosenkę po emoji.
Cyk.
O, trochę trudne.
Strachy na lachy. Czarny chleb, czarna kawa, ty mi mówisz trochę trudne, banał, banał.
O, to, to na pewno nie odgadnę. Andrzej Rybiński. Wszystkie jego filmy widziałem, także tu na pewno zgadnę. To jest przesłanie od księgowej, która nam ewidentnie wskazuje, że tych kosztów nie możesz wrzucić sobie w bilans spółki, bo jeśli URZĄD SKARBOWY się o tym dowie, a dowie się na pewno w momencie rozliczania podatku, to niestety spędzisz czas w zamkniętym pomieszczeniu, gdzie będzie ci zimno, chłodno i codziennie rano będzie przychodził strażnik, który będzie bił cię po nagich pośladkach na hajko. Andrzej Rybiński. Pamiętam tę piosenkę jak dziś. Siedziałem wtedy na Białołęce i codziennie rano nam ją puszczali.
Czerwone korale!
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Czerwone korale.
Dobrze, Marcin, to co robimy dwudziestego dziewiątego grudnia?
Będę oglądał program pod tytułem Nie idziemy na Sylwestra, bo tam będziemy wam borować w uszach wspaniałą muzyką.